Ale, ale serdecznie widzowie, dzisiaj to jest odcinek, nie wiem czy smutny, czy zabawny, dla mnie zabawny, dla Wojana smutny, ponieważ będziemy, moi drodzy, dzisiaj sprzedawać Wojanowice. Moi drodzy, będę chodził sobie po całych Wojanowicach, razem oczywiście pójdę do Wojana, porozmawiam z nim, znaczy nawet mu nie będę mówił, że nagrywam, po prostu będę z nim gadał i <laughs> będę chodził po kolei pod każdy budynek i będę go wyceniał, prawda, oczywiście nie w diamentach, tylko w złotówkach, żeby było tak, tak po prostu może nie minecraftowo, ale bardziej realnie, że będę wyceniał po prostu każdy budynek i będę mówił, że jest na sprzedaż. I zobaczymy po prostu reakcję Wojana. Nie wiem, ten pomysł na film wpadł mi... Nie wiem jak, przepraszam, ja nawet nie wiem, nie wiem sobie, jest po prostu pomysł na film, nagrywam go i może wam się spodoba, tak. Moi drodzy, zostawcie oczywiście łapeczki do góry, subskrybujcie kanał tam na dole. Yy, no, będzie bardzo miło. Na ekranie macie trzech ostatnich obserwujących. Przyjaciele, szesnaście, szesnaście, czyli trzydzieści dwie tabliczki, prawda, w moim ekwipunku się znajduje. I po pierwsze, zrobimy tak, mm, ocen- tak, trzy budynki już bym wycenił przed tym, yy, przed wejściem oczywiście do domku Wojana. Na przykład wejdźmy, od, od razu może domek Wojana, prawda, tutaj jest, <laughs> jest w domku. Yy, sprzedajemy go za, na, wszystko będziemy tak pisać, na sprzedaż, yy, dajmy <laughs> dwa złote. <laughs> I żeby było śmieszniej, to, mm, to zrobimy tak, przepraszam, przepraszam widzowie. Budę dla psa sprzedamy już na przykład za, buda yy, na sprzedaż. Buda dla psa dajmy na przykład już dwadzieścia albo pięćdziesiąt złotych, bo buda dla psa to jest coś, tak? I tak, tak, żeby na początku, prawda, wkurzyć Wojana, co, <laughs> rozpoczynamy ten kabarecik. Cześć Wojtek, co tam? Pozdro.
O nie, to znowu on. Nie mam.
<laughs> Co ty robisz?
Kurde, no znalazłeś mnie.
Stary, bo ja...
Ja się schowałem.
Nie wiem, miałem sen.
Czemu mnie znowu nękasz?
Czekaj, muszę ci coś powiedzieć. Miałem sen. Rozumiesz mnie? Miałem sen, w którym...
Miałeś sen. A.
Ja widziałem, że to się nie udało.
To się nie udało. Pimpek, co on biadoli?
To wszystko, to wszystko nie wyszło. To wszystko nie wyszło. Stary, Wojanowice, to jest, to już jest koniec, no nie, nie ma sensu. Ja serio mówię, to nie, to nie, to nie jest żart, serio ci mówię, ja, ja odchodzę, ja sprzedaję wszystko z Wojanowice całe i, i jedziemy na wakacje. Rozumiesz? Rozumiesz mnie?
Nie no, o czym ty rozmawiasz do mnie? O czym ty do mnie bałamucisz?
Dobra, wytłumaczę ci prościej. Sprzedajemy Wojanowice, jedziemy na całe waka- na wakacje całego życia.
<laughs>
<laughs> No, się śmiesz, nie rozumiem.
Komu ty chcesz sprzedać Wojanowice?
No na pewno jakiś widz kupi.
Że tylko my tutaj mieszkamy.
No każdy widz będzie kupował po kolei budynek jakiś, nie? O dziwo, o, o dziwo, o dziwo twój budynek jest najtańszy.
No i wiesz, widzowie tu zamieszkają? To, jak najtańsze.
No najtańszy.
<laughs> To, to jest na sprzedaż dwa złote.
No to nie jest śmieszne.
Czemu dwa złote? Ale to co jest na sprzedaż?
Na przykład już Buda, na przykład...
Ta płytka jest na sprzedaż za dwa złote tylko?
Nie, cały twój dom, cały twój dom, na przykład Buda już pięć dych.
<laughs> Jaki to ma sens? Ona nawet nie jest z diamentów. Ty jesteś chory? Jesteś chory?
Po prostu. Nie no, poczekaj.
Nie, nie, to trzeba zamienić.
Ja wszystko, ja właśnie dzisiaj cały dzień będę wyceniał, bo troszkę tych budynków jest w Wojanowicach. Ja się zajmę tym, Wojtek, rozumiesz? Ja, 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 ja się tym zajmę, na przykład, wiesz, tutaj standardowe budynki to już było, prawda? To jest tylko ulepszone na przykład dwadzieścia złotych.
O, teraz jest super.
Ja nawet nie będę pisał, że na sprzedaż. Wiadomo, co to znaczy dwadzieścia złotych, tak? O, ten już jest większy. czterdzieści, ale nie, nie, główne budynki.
Patrz, poprawiłem, poprawiłem, zobacz, poprawiłem, chodź zobaczyć, teraz będzie lepiej.
No. Mhm.
Wydaje mi się, że to jest odpowiednia cena.
Wydaje mi się, że twój budynek się nie sprzeda.
Czemu ci się tak wydaje?
Cena, cena... Cena...
Z dziesięć milionów e, um, zielonych.
Czekaj, czekaj, myśl, czekaj, a, myślę. Cena jest chyba zbyt zawyżona.
Co ty myślisz? Myślisz, że powinienem dodać jeszcze jedno zero w takim razie?
Za ile ty tą budę sprzedać, ty jesteś normalny. Dobra, konia, konia nie, nie, ko, akurat dobra, zwierzę jest bez przesady, zwierzę nie będziemy.
No.
Po pierwsze właśnie chciałem sprzedać ten budynek, ja wiem, że go wybudowaliśmy dopiero, ale to jest najcenniejsze.
No nie, no ten wieżowiec dopiero co pobudowany, ty chcesz go już sprzedawać.
Tutaj nas, na sprzeda... Czekaj, musi, musisz się uspokoić, poczekaj.
No nie, no.
Bo to, stary, jak zobaczysz, jak zobaczysz tę kwotę, to...
Nie, nie uspokoię się, został mój wieżowiec. Wiesz, jak ja nad nim pracowałem długo? I s- nawet z tobą.
Stary, sto tysięcy złotych, rozumiesz tą kwotę?
No ale...
Wiesz, gdzie możemy pojechać? Czy ty sobie wyobrażasz, gdzie możemy pojechać za to?
sto tysięcy? Kurczę, stary, no to sto tysięcy to...
No budowaliśmy to, kurde, dwie, trzy godziny.
<clears throat> Poczekaj, poczekaj, przedstawię to dla widzów.
Plus surowce zbieraliśmy, no.
<clears throat> Drodzy widzowie, przed wami nowy blok um, mieszkalny oraz usługowo-hotelowy marki budowany przez markę Palionero Wojanero. Jest zainstalowana w nim automatyczna winda wysokościowa, <laughs> która zaprowadzi państwa na samą górę w przeciągu maksymalnie kilkunastu sekund.
Winda. <laughs> Ej, zrobiłeś to, lol, ale koks, no.
W mo- <laughs> Mogą państwo przetestować ową windę.
Sprawdźmy. Zaprezentujmy.
W celach e, skokowych zapraszam tutaj.
Oh no, what now? Halo! Co mam zrobić?
Co się stało?
Jest, a jest, a, nie, sorry, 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 nic.
<laughs> Ja... Proszę państwa, proszę się zapoznać z instrukcją obsługi dołączoną do windy.
To jest koniec, faktycznie. Faktycznie. Jest.
<laughs>
O.
Iś, iś.
Myślałem, że mi wodę zabierzesz. Ej, ja mam lepszy plan, stary, nie sprzedajemy tego, ale stary, mózg, ale mózg biznesowy, stary, wynajmujemy pokoje.
Nie, nie, ja chcę to sprzedać!
Wiesz, na tym zarobisz? Wynajmujemy pokoje dla widzów. Co, co, wiesz, co to znaczy?
Ale to za ile? Zależy za ile. Tu nawet nie ma pokoi, trzeba wybudować najpierw pokoje.
No kurde, no, w takim wieżowcu, stary, na samym, na samej górze pokój może być wart nawet, kurde, dwadzieścia tysięcy miesięcznie, no.
Penthouse. dwadzieścia tysięcy miesięcznie, dobra, wiesz co, jak ja to policzę.
No, i, no.
Ogólnie to ja do trzech umiem liczyć, ale dwadzieścia tam było z przodu, to prawie dwa i kilka zer to chyba więcej, to spoko.
No, widzisz, działa. To na przykład sprzedamy już, to jest gorsze, bo tutaj za wiele nie można zrobić i sprzedamy to za
Co gorsze, co gorsze!
Dzie- dziesięć tysięcy, niech będzie, dziesięć tysięcy.
Nie, nie, nie. To jest znak charakterystyczny Wojanowic.
Czym... Mhm.
To ma jakość, rozumiesz, historyczną.
Dobra, jest sentyment, okej.
To trzeba...
Przepraszam, pięćdziesiąt tysięcy złotych, niech ci będzie.
Tak, tak. No, no.
Dobra, mam nadzieję, że to widzowie kupią.
No to trzeba, to trzeba ten, trzeba, wiesz, znać cenę.
O. Domek Kati, właśnie, domek Kati. Domek Kati, no...
Domek Kati. No Kati się może zdenerwować trochę.
Domek Kati, mm, sprzedamy... Ja już uzgodniłem z nią wszystko. Domek Kati sprzedamy... No... Ten domek jest znacznie, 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 znacznie lepszy od Wojtka. Dlatego tutaj cena, cena może być, cena może być naprawdę spoko.
Co? Ale bałamucisz.
<laughs> dziesięć tysięcy.
<laughs> dziesięć tysięcy. Mój za ile był?
To nie jest...
Dwa złote?
O! No pewnie, no dwa złote, no tak, tak się wyceniłem, no.
Psychol, nie, nie, po prostu.
Ale, ale stary, wiesz, jakby szybko zszedł? Kurde, na, liza, na dwa lizaki byś miał tak o.
Ale ty jesteś chory jesteś psychicznie, powiem ci szczerze.
I, I wiesz jaka to jest cena? To nie jest, że musisz czekać na przelew. To masz przelew blik, rozumiesz?
Ale ty, Palion, w ogóle to chcesz sprzedawać takie uszkodzone? Przecież to jest rozbój w biały dzień.
Stary, ce, ceny...
Kto ci będzie chciał kupić takie coś z takimi zepsutymi schodami?
Szkody wliczy się, szkody wliczy się w cenę, rozumiesz? Ale to jest jednak bardzo drogocenne, no budynek jest wart.
No wiesz, to jest um, polityczny budynek um, przedsiębiorstwa um, państwa, państwa.
Jest moje wart. czterdzieści tysięcy złotych. czterdzieści tysięcy złotych, myślę, że to jest dobra kwota.
Yeah.
No. Widzisz, no nie wiem, jak my to wszystko sprzedamy, stary, to jesteśmy w domu, naprawdę.
No.
Naprawdę. O, tego kota.
I co, na jakie wakacje polecimy?
Tego kota bym sprzedał za dwadzieścia złotych.
Ja bym go zabił. Tfu, tfu.
O, właśnie, mój dom muszę sprzedać, no przecież omal bym zapomniał, naprawdę. O najważniejszym budynku na Wojanowicach zapomniałem.
<laughs> No i ciekaw jestem, jak wycenisz swój dom.
Nie, nie, wiesz, yy, myślałem nad tym bardzo długo.
Jeden złoty, jeden złoty.
Nie, nie, wiesz co, powiem ci tak, bo jest tam basen, jest tam naprawdę dobry magazyn, tajne bazy.
Nie, on jest zarośnięty. W ogóle spójrz na ten dach. Kto ci chce taki dach kupić?
To się usunie, to się usunie.
Chwila, moment i, i zaraz się zawali. Ty zdajesz sobie sprawę, że rusztowanie nie było robione pod takie ten...
Stary, ja, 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 nie, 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 ja, stary, ja, ja rozmawiałem już z moimi ro robotnikami, rozumiesz, oni wszyscy ogarną, ale mój dom, wydaje mi się,
Nie, nie, ja widziałem, co oni mówili. Ja widziałem, oni mówili, że w ogóle to nie wyjdzie. Że to...
stary, ja, ja ci powiem jedno.
Że to by nic nie dało, oni mówią. To by nic nie dało. Nie dałoby nic.
<laughs> Pudzian, <laughs> ale ja ci powiem tak, e, planowałem tą cenę bardzo długo, rozmyślałem, bo nie, nie chcę zawyżyć, ale wiadomo, wiadomo, wi wi wiadomo o co chodzi.
<laughs> Się boję.
To jest jedyny budynek w Wojanowicach, który będzie tyle kosztował, milion złotych, tak? To jest jedyny budynek.
No co?
No co, to jest naprawdę normalna cena, z czego ty się śmiejesz?
<laughs>
To jest wszystko poważne, jak nie wiem.
Taki wieżowiec, który jest wielkości pięćdziesięciu twoich domów, nie no, stu twoich domów. I on <laughs> kosztuje sto tysięcy.
Ale rozumiesz, ale tu nie ma podjazdu, bo to jest podpisane jako palion, tak?
Co to jest?
To, to, to nie ma podjazdu.
To jest.
To nie ma podjazdu.
Jesteś chory.
Dobra, lecimy dalej, bo jeszcze troszkę budynków tutaj nam w Nowych Wojanowicach zostały.
Jesteś chory.
Widzowie, piszcie w komentarzach, jak kto chce kupić, ja, ja się z wami skontaktuję i sprzedamy to. Jest, jest cena, prawda?
To pierwszy, ten lepszy.
Prawda. Mm, co? Portal. Portal trzeba sprzedać.
O.
Portal, sto, stówka, stówka. Stówka niech będzie.
Stówka, ale patrz jak ładnie oprawiony, no ale dobra.
Mhm. No stówka. O, osadnicy, no osadnicy. Dajmy trzy tysiące trzysta trzydzieści trzy złote, rozumiesz, to jest dobra kwota.
O kurczę.
Dobra, jak już...
Słyszeliście? Wstawać! Jesteście na sprzedaż!
Wyno... <laughs>
<laughs> Wynoście się z tego domu. <laughs> Nie, czekaj, ja zrobię z nimi porządek.
Nie mogę.
Ja robię z nimi porządek.
Ja nie mogę, o.
Wstawać! Wstawać!
Czemu mnie to...
Wstawać!
Ale mnie to tak rozbawiło, no nie mogę przecież.
Wynocha!
O, o.
Dobra, dobra, oni będą w pakiecie.
Dobra, spoko. No cenę będę musiał obniżyć o te trzysta trzydzieści trzy złote, no ale okej.
Ulać.
Ale dobra, jak już, jak już przechodzimy, to trzeba nasze posągi sprzedać. Wycenimy je. Wycenimy.
No tak, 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 ale mój to będzie bezcenny, wiesz o tym.
Oczywiście najważniejsze słowo to wycenić rozsądnie.
<laughs>
Dobrze. Kati, Kati, prawda, przybywała z nas najmniej na Wojanowicach, dlatego kwota tego posągu to będzie tysiąc złotych. tysiąc złotych. Wojan, Wojan, król Wojanowic, mm, więcej powinien się wyceniać. Spoko. Dwa i pół tysiąca złotych. To jest dobra kwota. Ale ten mistrz po prawej stronie powinien wy- zostać wyceniony na... Żeby nie przesadzić, ja rozumiem, że tam rówieśnicy ten... pięć tysięcy złotych, myślę, że to jest rozsądna kwota.
Je. <laughs>
<laughs> Co się bawi? Sprzedajemy całe Wojanowice, to nie jest śmieszne.
Wobanowice sprzedajemy. Wiesz co, dla mnie mi się wydaje, że zawyżasz w niektórych przypadkach niektóre ceny. <laughs>
Nie, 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 właśnie, stary, ja tu mam wszystko na kartce zapisane, nawet nie wiesz, jak się męczyłem nad rozpiską, także powinieneś to uszanować. A ci... A, drzewko na drzewie, no, budowałeś to.
Nie, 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 nie.
Szczerze, szczerze, można, można to wycenić na dużą kwotę, mianowicie siedem tysięcy złotych, spoko. Te drzewo jest duże, można je tak wycenić.
siedem tysięcy złotych, nie.
siedem tysięcy złotych, tak. Ale już całe Wojanowice, jeżeli ktoś, jedna osoba kupi w pakiecie całe Wojanowice. Calutkie.
Trzy złote.
Jest tam, jest tam mój dom, który kosztuje milion i, i reszta Wojanowic. Mój dom to jest milion, a reszta Wojanowic okej. Kwota będzie oscylować coś innego, bo o, milion sto tysięcy złotych. Mój dom milion, a reszta sto tysięcy złotych.
Nie. <laughs> Czekaj, daj mi jedną tabliczkę, daj mi jedną tabliczkę.
Masz. No. Wydaje mi się, że to jest rozsądna kwota, także widzowie, jeżeli chcecie kupić, jedna osoba będzie miała wszystko taniej, naprawdę, to wszystko same podwyżki. zero złotych?
Trochę przedłużyłem. Nie, przedłużyłem.
Czy... Aha.
Przedłużyłem ilość zer, dodałem. Wiesz jak jest.
Aha, czyli... Aha, czyli uważasz, że mój dom jest jeszcze więcej wart, to...
Wiesz jak jest.
No dobra, okej.
Nie, to było za <clears throat> moje, moje ten, moją szczoteczkę do zębów w domu, bo tam nie uwzględniłeś jej.
Spoko. Takich, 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 yy, tych to się pozbędziemy oczywiście, spokojnie, takie, takie rzeczy wam was tutaj nie spotkają.
Tak, tak, takie rzeczy, e, nie, nie zraźcie się, drodzy widzowie, ponieważ takie rzeczy, a wiecie, no, są...
Nie.
A, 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 a.
Nie. O. Okej, jakiś budynek jeszcze został? Oczywiście! Je, no, nie no, zaraz chyba se w łeb strzelę, wiesz co zostało?
Co?
No chyba se nie wyobrażasz, no płaszczka nasza kochana!
O.
No ten budynek, zapomniałem, widzowie.
O ja, nie, to ona powinna być najdroższa.
Widzowie, ja, ja was wszystkich przepraszam.
Najbardziej, dobra, ja zaprezentuję. Najbardziej użyteczny budynek.
Dwa miliony, dwa miliony, ja, moim zdaniem tak, to jest cena rozsądna.
Tak, tak.
To jest rozsądna cena.
Widzisz ten kamień tutaj, który został? To jest marmur wyciągnięty z pole, polelizowanego um, tłuszczu soli.
Tak. Prawda.
E, na, nasiąknięty maną.
Prawda, zgadzam się. Moim zdaniem, stary, ten budynek, ten budynek to wali wszystkie na łopatki i ta cena jest naprawdę rozsądna.
<laughs> Ten tak. Słuchaj, jeżeli chcecie myśleć praktycznie e, i mądrze, to zaopatrzcie się w płaszczkę. Jedyny taki praktyczny sklep.
Prawda.
Możecie tam e, kupować rzeczy.
Zgadzam się.
Możecie tam zaopatrzyć naprawdę całą swoją rodzinę.
Ogólnie jeszcze, moi drodzy, yy, chodź na chwilę, Wojtek. No chodź na chwilkę, okej?
<laughs>
Chodź na chwilkę. Yy, bo sprawa jest jeszcze ostatnia.
Idę.
To jest ostatnie, już więcej nie chcę na razie, bo muszę sobie odsapnąć, kurde, mózg boli od tych biznesów. Yy, stań sobie tutaj, stań tutaj.
<laughs>
W tym miejscu.
No.
Okej.
<laughs> I co? I co?
O, o, to jest rozsądna cena, mi się wydaje, yy, że na sprzedaż będziesz jeszcze ty i to jest w gratisie, no. Tojt, czy to był prank? Chyba cię prankowałem, że chcę sprzedać Wojanowice! Chyba cię prankowałem!
O!
O kurde!
Palion, co?
Ty chyba...
Co? Co? Ale... Co?
Te pranki już tak nie działają. No dobra, ale tak dobrze się bawiłem, że to było nieprawdopodobne.
<laughs> Dobra, ja to zostawiam, ja to zostawiam. Jeżeli ktoś się zdecyduje, to zapraszam do kontaktu.
Nie. Tak, o, o, widzowie.
Piszcie na maila.
Widzowie, piszcie na maila, <laughs> mam nadzieję, że się uśmialiście razem z nami. Subskrybujcie kanał, zostawiacie łapeczki do góry i pozdro! <laughs> Haha.